Witaj! Ten film ma na celu zaprezentować ofertę edukacyjną Gimnazjum numer osiem w Lesznie. Klikając na odpowiedni odnośnik na ekranie, dowiesz się, czego możesz oczekiwać, wybierając jedną z klas pierwszych, jakie zostaną otwarte w roku szkolnym dwa tysiące piętnastym dwa tysiące szesnastym. Zapraszamy także na naszą stronę internetową w w w kropka osemka kropka org lub profil facebookowy, gdzie można znaleźć wiele informacji, ciekawostek, zdjęć, czy na szkolny kanał YouTube, gdzie prezentujemy różne filmy z życia szkoły.
Drzwi w Gimnazjum osiem są otwarte dla wszystkich zainteresowanych w każdy dzień pracy, czyli od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do piętnastej. Informacji o szkole udzielają dyrektor, wicedyrektor oraz pedagog. Istnieje możliwość oprowadzenia rodzica i ucznia po szkole. Poza zaprezentowanymi w kolejnych filmach klasami, Gimnazjum numer osiem oferuje szeroki wybór nieodpłatnych zajęć dodatkowych, które odbywają się w ramach kół zainteresowań. Niektóre z zajęć planowanych na rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty to taniec, strzelectwo sportowe, tenis stołowy, teatr szkolny czy zespół wokalny. Zapraszamy!
Zapraszamy!